Kierowca dostawczaka wyprzedzał przed przejściem dla pieszych, na które weszło dziecko. O włos od tragedii. Na początku kwietnia w Łochowie w powiecie bydgoskim kierowca dostawczego Renault wyprzedził inny pojazd bezpośrednio przed przejściem dla pieszych, łamiąc przy tym linię ciągłą i nie ustępując pierwszeństwa przechodzącemu przez pasy dziecku. Tylko dzięki wyjątkowej ostrożności dziewczynki nie doszło do tragedii. Zanim weszła na przejście, rozejrzała się i upewniła, że nadjeżdżający pojazd się zatrzymał. Niestety kierowca Renault ominął to auto i wjechał na pasy, po których przechodziła dziewczynka. Na szczęście dziecko zdążyło się cofnąć. Niebezpieczne zachowanie zostało zarejestrowane kamerką samochodową i trafiło do skrzynki Stop Agresji Drogowej.